Szósta część potwora. Jestem tatą tego, co polował e, na e, potwora. E, słyszałem, że robi jakieś takie odgłosy takie. O nie, to nie jestem ja. Mam pistolet, przygotowany nóż i pałkę. Strzelam w niego, ale go to nie boli. Jestem najlepszym, e, znaczy jestem ze świata i ja bardzo dobrze strzelam. I ty mnie nie widziałeś. Stary dziadku, tego nie miałeś. Ty mały chamie, odkleiłeś mi mojego wąsa, wcale nie sztucznego. Wbijam ci teraz to w rękę. Nie, odkleił mi wąsy, widzicie?